Cisza między wami jest ogłuszająca. Patrzysz na telefon i sądzisz, że jego milczenie oznacza, iż o tobie zapomniał, że poszedł dalej. A ty jesteś jedyną, która wciąż tkwi w przeszłości. Ale się mylisz. Mylisz się głęboko. Jego duma powstrzymuje go przed mówieniem, ale jego podświadomość zmusza go do działania w sposób, którego nie widzisz. Istnieją niewidzialne znaki, które krzyczą, że on tęskni i że w rzeczywistości tylko czeka, aż to ty przerwiesz ciszę. Chcę mówić bezpośrednio do ciebie, tak, do ciebie, która w ostatniej godzinie prawdopodobnie spojrzała na telefon dziesięć, może dwadzieścia razy. Dokładnie wiem, jak to uczucie ściskania w klatce piersiowej się czuje. To nie tylko smutek, to palący, wyczerpujący lęk. To uczucie pustki, które budzi cię o trzeciej nad ranem, kiedy wszystko jest ciche, a twój umysł zaczyna obracać te same pytania w kółko. Dlaczego on zachowuje się jak obcy, skoro mieliśmy taką więź? Dlaczego ogląda moje relacje dwie minuty po ich dodaniu, ale nie potrafi odpisać na wiadomość? Czy to wszystko było tylko kłamstwem? Przeżywasz to, co w psychologii nazywa się emocjonalną dysonansem poznawczym. Z jednej strony pamięć mówi ci, że była tam miłość, więź. Z drugiej strony rzeczywistość jego milczenia krzyczy, że dla niego nie istniejesz. A ten konflikt jest nie do zniesienia. Twój mózg przechodzi w stan najwyższego alarmu. Szukasz znaków tam, gdzie ich nie ma. Albo co gorsza, nie dostrzegasz tych, które są, bo ból cię oślepia. Wiem, że czujesz się upokorzona, bo czekasz. Czujesz się mniej wartościowa, bo wydaje się, że to on ma całą władzę, podczas gdy ty tkwisz w oczekiwaniu na wiadomość, która nigdy nie przychodzi, ale chcę ci coś powiedzieć, zanim wspólnie zaczniemy tę drogę. Nie jesteś szalona i nie przesadzasz. Twoja reakcja jest całkowicie normalną odpowiedzią ludzkiego mózgu na nagłe odebranie czułości. Znajdujesz się w stanie emocjonalnego odstawienia. Ale tutaj większość kobiet popełnia kluczowy błąd w interpretacji, błąd, który uniemożliwia im pójście naprzód lub odbudowanie relacji. Uznają milczenie za obojętność. Rozum mówi, gdyby chciał ze mną być, byłby tu. Jeśli nie pisze, to znaczy, że mu nie zależy. Ta logika brzmi rozsądnie. Ale męska psychologia i neurobiologia więzi opowiadają inną historię. Często milczenie mężczyzny po rozstaniu lub po pojawieniu się dystansu nie jest oznaką zapomnienia, ale zablokowania. To mechanizm obronny. Wyobraź sobie na chwilę, że on nie jest tym zimnym, wyrachowanym człowiekiem, którego namalował twój strach. Wyobraź sobie, że on również czuje pustkę, ale zbudował ogromny mur. Z dumy i lęku przed odrzuceniem on tęskni. Jego mózg pragnie twojego śladu dopaminy, ale jego ego krzyczy śmiertelne ostrzeżenie.
Jeśli do niej napiszesz, a ona cię zignoruje lub odpowie chłodno, będziesz wyglądał na słabego. Stracisz swoją godność. Więc wchodzi w to, co można nazwać pasywno-agresywnym trybem przetrwania. Nie, nie odchodzi całkowicie, bo utrata ciebie boli, ale też się nie zbliża, bo paraliżuje go strach przed odrzuceniem. Pozostaje w twojej orbicie, wysyła sygnały dymne i czeka, aż to ty będziesz tą odważną, która ponownie otworzy mu drogę do swojego życia. Dla niego to strategia bez ryzyka. Dla ciebie czysta tortura. Dziś nie będziemy mówić o tanich sztuczkach, aby nim manipulować. To nie działa długoterminowo i tylko tobie szkodzi. Dziś zajdziemy dużo głębiej. W ciągu kilku następnych minut przeanalizujemy umysł tego mężczyzny warstwa po warstwie. Zrozumiemy, co dzieje się w jego sieciach neuronalnych, że zachowuje się tak sprzecznie. Nauczę cię, jak rozpoznać, czy mężczyzna naprawdę zakończył, czy też w rzeczywistości w ciszy krzyczy twoje imię poprzez subtelne zachowania. Porozmawiamy o biologii, o ewolucji i o tym, jak strach paraliżuje miłość. Ale najważniejsze jest to, na końcu tego filmu będziesz mieć mapę. Będziesz dokładnie wiedziała, czy powinnaś ponownie otworzyć te drzwi małym gestem, czy zamknąć je na zawsze. Zamienimy strach, który teraz czujesz, w jasność. Bo jak zawsze mówię, zrozumienie oznacza ulgę. A dziś zrozumiesz wszystko, jesteś gotowa zajrzeć za jego maskę. Ale tutaj większość popełnia błąd, który uniemożliwia im pójście dalej. Próbują zrozumieć emocjonalną reakcję czysto logicznie, próbujesz wyjaśnić rozumem, dlaczego on do ciebie nie pisze, jakby siedział na kanapie i tworzył listę za i przeciw. Ale to niemożliwe, bo kiedy w grę wchodzi złamane serce, logika jako pierwsza wychodzi z pokoju. Aby zrozumieć, dlaczego zachowuje się tak sprzecznie, patrzy na ciebie, ale z tobą nie rozmawia. Musimy przestać mówić tylko o uczuciach i zacząć mówić o anatomii. Potrzebuję, abyś poszła ze mną do wnętrza ludzkiej czaszki, bo to, co dzieje się w nim i w tobie, jest bardzo szczególną burzą elektryczną. Wyobraź sobie mózg jak firmę, z dwiema głównymi działami, które powinny współpracować, ale w czasach kryzysu walczą o kontrolę. Na najwyższym piętrze, tuż za twoim czołem, siedzi dyrektor generalny, kora przedczołowa. Odpowiada za logikę, planowanie, kontrolę impulsów i empatię. To głos, który mówi ci, jeśli teraz do niego napiszę, mogę wyjść na zdesperowaną, bo tam lepiej poczekać. Albo mówi jemu, powinienem być wystarczająco dojrzały i powiedzieć jej, co czuję. To głos rozsądku, ale na parterze, głęboko w najstarszej części naszego mózgu mieszka szef ochrony, ciało migdałowate. Ono nie rozumie logiki, romantycznej miłości ani wiadomości tekstowych. Jego jedynym zadaniem jest wykrywanie zagrożeń. I tutaj leży klucz biologiczny.
Dla ludzkiego mózgu wykluczenie społeczne lub utrata więzi emocjonalnej to niezwykły smutek. To zagrożenie egzystencjalne. Tysiące lat temu porzucenie i wykluczenie z plemienia oznaczało śmierć, zostało się zjedzonym lub zamarzniętym. Dlatego twój mózg i jego reagują na emocjonalne oddzielenie tym samym sygnałem paniki, jakby stał przed wami lew. Co więc dzieje się w jego głowie, kiedy się rozstajecie lub pojawia się ta cisza? Ciało migdałowate wyczuwa twoją nieobecność, czuje pustkę i uruchamia alarm. Ten alarm zalewa jego mózg kortyzolem, hormonem stresu. Kortyzol ma dziwne i destrukcyjne działanie. Działa jak hamulec na korę przedczołową, to znaczy, kiedy rośnie strach lub stres, zdolność do jasnego myślenia spada. To prowadzi do tego, co nazywa się porwaniem przez ciało migdałowate. Dlatego zachowuje się tak sprzecznie. Część jego, ta logiczna, wie, że tęskni. Ale jego system alarmowy, tam ciało migdałowate, patrzymy, krzyczy, że bliskość jest niebezpieczna. Dlaczego? Bo bliskość oznacza podatność na zranienie, bo oznacza ryzyko, że usłyszy bokę nie. A dla mózgu zranionego lub przestraszonego ego to nie odczuwane jest jak mała śmierć. Istnieje też inna fascynująca struktura, przedni zakręt obręczy. Badania neuroobrazowe wykazały, że ten obszar mózgu aktywuje się, gdy odczuwamy ból fizyczny, na przykład złamanie nogi. I w dokładnie ten sam sposób, gdy doświadczamy bólu społecznego lub emocjonalnego. To znaczy, tęsknota naprawdę boli. To nie metafora, jego obwody bólu są aktywne, a w obliczu tego bólu człowiek ma dwie podstawowe reakcje: walczyć albo uciekać. W psychologii mężczyzny, ukształtowanej zarówno hormonalnie, jak i społecznie, typową reakcją na ból emocjonalny rzadko jest otwarte wyrażanie, lecz unikanie lub zniekształcone zachowanie. Tutaj pojawia się tak zwana oś podwzgórze przysadka nadnercza, system, który kontroluje naszą reakcję na stres. Kiedy on czuje impuls, by do ciebie napisać, jego ciało się napina, serce bije szybciej, pojawia się lęk. Aby uspokoić ten biologiczny strach, jego mózg szuka szybkiego środka przeciwbólowego. I jakiego środka używa? Tak zwanego orbitingu. Kiedy ogląda twoją relację na Instagramie, dzieje się coś podstępnego, prawie genialnego. Widząc twój obraz, jego mózg dostaje maleńką dawkę dopaminy, neuroprzekaźnika nagrody i przyjemności. Jego mózg mówi: oto ona, nadal istnieje, nie straciłem jej całkowicie. To uspokaja go na krótko, ale ponieważ do ciebie nie pisze, jednocześnie unika wyrzutu kortyzolu, który wywołałby lęk przed odrzuceniem. To neurobiologiczna pętla samoobrony. Nie jest więc koniecznie złoczyńcą, który bawi się tobą.
Jest człowiekiem, którego system obronny przejął kontrolę i blokuje jego zdolność do dojrzałego zachowania. Jego kora przedczołowa, ta część, która umożliwiłaby mu po prostu sięgnąć po telefon i porozmawiać jak dorosły, w tej chwili, powiedzmy, nie ma zasięgu, zakłócona przez interferencję lęku. Zrozumienie tego to pierwszy krok do tego, by przestać interpretować jego milczenie jako osobisty atak. To nie tak, że on cię nie kocha, to jest po prostu jego strach krzyczy teraz głośniej niż jego miłość. Jego biologiczny system jest w trybie ochrony. A teraz, kiedy rozumiemy mapę jego mózgu, musimy zapytać, dlaczego ten mechanizm obronny jest u niego tak skrajny. Skąd bierze się ten paraliżujący lęk? Odpowiedź nie leży w teraźniejszości, lecz daleko w przeszłości. I właśnie tutaj robi się to fascynujące i wyzwalające, bo przestaniesz obwiniać siebie. Nie pracujemy z oprogramowaniem z roku dwa tysiące dwudziestego piątego, lecz ze sprzętem z epoki kamienia, który wciąż interpretuje miłość jako kwestię przetrwania. Kiedy patrzysz na tego mężczyznę, który cię dezorientuje, na tego człowieka, który ogląda twoje relacje, ale z tobą nie rozmawia, możesz pomyśleć, że jest niedojrzały albo okrutny. Ale kiedy zdejmujemy warstwy osądu i patrzymy przez pryzmat psychologii ewolucyjnej i rozwojowej, widzimy przestraszone dziecko w ciele dorosłego. Aby zrozumieć, dlaczego ucieka lub zamiera, gdy pojawia się bliskość albo gdy rozstanie boli, musimy cofnąć się w czasie. Najpierw o tysiące lat. W środowisku, w którym powstał nasz mózg, męska wrażliwość była niebezpieczna. Mężczyzna, który podczas polowania lub wojny plemiennej okazywał strach, wątpliwości lub emocjonalną zależność, narażał nie tylko siebie, ale cały klan. Ewolucja sprzyjała mężczyznom, którzy potrafili odciąć się od emocji, którzy czuli strach, ale działali tak, jakby go nie mieli. Tym, którzy przetwarzali ból w milczeniu, by nie wyjść na słabych. Biologicznie wielu mężczyzn jest zaprogramowanych, by na stres emocjonalny reagować nie słowami, lecz wycofaniem. Kiedy my, kobiety, mówimy i uwalniamy oksytocynę, hormon, który uspokaja i łączy, on szuka ochrony w izolacji. Więc kiedy się oddala, kiedy trwa w tej ambiwalentnej ciszy, jego biologia mówi: wycofaj się do jaskini, przetwarzaj to sam. Nie pokazuj bólu, bo, bo zostaniesz zraniony. To archaiczny mechanizm, ale działa do dziś w jego nieświadomości. Ale nie chodzi tylko o ewolucję. Istnieje dużo bardziej osobista, bolesna warstwa, dzieciństwo. Tutaj pojawia się teoria przywiązania, tutaj kluczowa, by zrozumieć waszą dynamikę. Prawie wszyscy dorośli, którzy grają tę grę, widzę cię, ale cię nie dotykam, mają unikający lub zdezorganizowany styl przywiązania. A ten powstaje wcześnie. Wyobraź sobie małe dziecko. To dziecko ma potrzeby emocjonalne, pragnie bliskości, potwierdzenia, pocieszenia. Kiedy jego opiekunowie, rodzice lub inni nie odpowiadali na te potrzeby, reagowali chłodno lub je odrzucali, Dziecięcy mózg musiał podjąć drastyczną decyzję, by przetrwać. Nauczył się gorzkiej lekcji. Jeśli pokazuję swoje potrzeby, boli albo jestem ignorowany, więc je wyłączam. Nie mogę nikogo potrzebować. Muszę być samowystarczalny. To dziecko dorasta i staje się mężczyzną, który teraz stoi przed tobą. Mężczyzną, który tęskni za miłością, bo wszystkie ssaki tego potrzebują, ale który nauczył się kojarzyć głęboką intymność z zagrożeniem. Kiedy się zbliżasz, albo związek staje się poważny, albo po rozstaniu, gdy ból staje się zbyt silny, jego stary system alarmowy się aktywuje. Jego układ nerwowy mówi: uważaj, jeśli się otworzysz, zostaniesz zraniony. Jeśli poprosisz o powrót, zostaniesz odrzucony. Tak jak wtedy. A potem rozwija tę strategię orbitowania, te ciche sygnały. To idealny kompromisowy sposób działania dla unikającego stylu przywiązania. Oglądanie twoich relacji lub polubienie starego zdjęcia to jego sposób na utrzymanie więzi, bo cię potrzebuje. Ale z bezpiecznej odległości, bo się ciebie boi. To tak jakby podchodził do ogniska, by poczuć ciepło, ale pozostawał wystarczająco daleko, by się nie sparzyć. On nie jest zepsuty, nie jest potworem, jest przystosowany, nadmiernie przystosowany do dzieciństwa, w którym wrażliwość była niebezpieczna. Jego mózg nauczył się przetrwania przez tłumienie uczuć i działanie z cienia. Problem polega na tym, że strategia, która uratowała go jako dziecko, teraz jako dorosłemu niszczy jego i twoją pasą radość życia. Interpretujesz jego milczenie jako on już mnie nie kocha. Ale gdybyś mogła zobaczyć jego skany mózgu i historię życia, zauważyłabyś, że jego milczenie jest w rzeczywistości stłumionym krzykiem. To jego sposób powiedzenia: chcę być obecny, ale nie mam wewnętrznych narzędzi, żadnego poczucia bezpieczeństwa, by przejść ten most bez poczucia, że przy tym umrę. Zrozumienie tego jest kluczowe, by uwolnić się od poczucia winy. To nie dlatego, że nie jesteś wystarczająca, albo że nie zasługujesz na miłość. Masz do czynienia z kimś, kto wciąż nosi trzydziestoletnią zardzewiałą zbroję, której nie umie już zdjąć. A ta wiedza zmienia wszystko, bo przestajesz widzieć w nim sprawcę, a zaczynasz dostrzegać, że toczy wewnętrzną wojnę, której sam ledwo rozumie. Ale społeczeństwo nas tego nie uczy. Sprzedaje nam romantyczne kłamstwo, które musimy teraz obnażyć. Żyjemy w kulturze, która tak uprościła miłość, że stała się karykaturą. Prawdopodobnie, gdy dzieliłaś się swoją rozpaczą z przyjaciółkami albo szukałaś odpowiedzi w internecie, już zetknęłaś się z betonową ścianą społecznych mitów. Najniebezpieczniejszy mit, zdanie, które powtarza się jak mantra i wyrządziło nowoczesnej psychologii więcej szkód niż jakiekolwiek inne, brzmi: gdyby chciał, to by zrobił. Znasz to dobrze. Gdyby chciał z tobą porozmawiać, zrobiłby to. Gdyby naprawdę cię kochał, przeniósłby góry. Jeśli tego nie robi, to znaczy, że mu nie zależy.
Te słowa brzmią silnie, wręcz wyzwalająco. Dają wrażenie absolutnej prawdy. Ale z perspektywy klinicznych nauk o mózgu to brutalne uproszczenie. Mówienie „gdyby chciał, to by zrobił” zakłada, że człowiek jest doskonale racjonalną maszyną, w której każde pragnienie automatycznie prowadzi do działania. Ale już widzieliśmy, że to zwyczajnie fałsz. To tak jakby powiedzieć osobie z agorafobią, gdybyś chciała wyjść na zewnątrz, po prostu byś to zrobiła. Ta osoba chce, ale jej ciało migdałowate trzyma ją uwięzioną na progu drzwi. Tak samo twój były albo mężczyzna, który ciągle krąży wokół ciebie, może bardzo chcieć się z tobą skontaktować. Pragnienie jest, dopamina jest, ale strach, wstyd lub stare rany go blokują. Jeśli ślepo wierzysz w znak gdyby chciał, to by zrobił, ignorujesz złożoność ludzkiego umysłu. Interpretujesz jego paraliż jako obojętność, mimo że często jest to po prostu panika. Drugim wielkim błędem naszej kultury dobrostanu jest tyrania pozytywnego myślenia. Musisz być silna, wibruj wyżej, nie myśl o nim, zajmij się czymś. To rady, które słyszysz wszędzie. Słynna teoria. Jeden gwóźdź wybija drugi. Ale co dzieje się w twoim mózgu, kiedy zmuszasz się, by o czymś nie myśleć? Powstaje tak zwany efekt odbicia, czyli ironiczny proces według Wegnera. Jeśli powiem ci teraz, nie myśl o białym niedźwiedziu, ta pata, co natychmiast pojawia się w twojej głowie? Dokładnie to jest biały niedźwiedź. No? Więc kiedy próbujesz stłumić swój ból lub wspomnienie o nim, zmuszając się do bycia na siłę szczęśliwą, twój mózg musi pracować podwójnie. Jedna część szuka tej myśli, żeby ją zablokować i w ten sposób ciągle przywołuje ją z powrotem do świadomości. Efekt: stajesz się obsesyjna. Zwalczanie bólu poprzez odwracanie uwagi jest jak gaszenie ognia benzyną. Osiągasz jedynie to, że twój układ siatkowaty, filtr uwagi twojego mózgu, jeszcze mocniej skupia się na jego braku. Trzecim błędnym przekonaniem jest strategia zrób się niedostępna. Wielu tak zwanych ekspertów od uwodzenia radzi, jeśli on cię ignoruje, zignoruj go podwójnie. Zachowuj się cool. Udawaj, że jesteś szczęśliwa bez niego. Ale uwaga, jeśli masz do czynienia z mężczyzną, który, jak widzieliśmy, ma unikający styl przywiązania i lęk przed odrzuceniem, tą taktyką osiągniesz jedynie odwrotny efekt. Potwierdzasz jego wewnętrzne lęki. Jego podejrzliwy mózg mówi wtedy: widzisz, miałem rację, że się nie zbliżałem. Ona jest zimna, niebezpieczna. Lepiej trzymać dystans. Ta emocjonalna partia szachów niszczy zaufanie. Zamienia związek, który mógłby zostać uratowany szczerością i wrażliwością, w zimną wojnę, w której obie strony przegrywają.
Żyjemy w tym, co Zygmunt Bauman nazwał społeczeństwem płynnym, świecie ulotnych więzi, krótkotrwałej miłości. Gdy coś się psuje, ludzie wyrzucają to zamiast naprawić, a ty cierpisz, bo twoja biologia tęskni za stałą, niezawodną miłością. W świecie, który sprzedaje ci wymienialność, czujesz frustrację, bo zaczynasz oceniać miłość według logiki rynkowej. Podaż i popyt. Jeśli on się nie odzywa, idę dalej. Ale miłość nie jest towarem, jest koniecznością przetrwania. Dlatego musisz teraz się zatrzymać. Przestań wierzyć tym doradcom wojennym, którzy mówią ci, byś utwardziła swoje serce. Twardość nie przynosi pokoju, to tylko gorycz. Droga nie prowadzi ani przez udawaną obojętność, ani przez tłumioną obsesję. Droga prowadzi przez zrozumienie. Masz do czynienia z człowiekiem zablokowanym, a zwykłe zasady społeczne tutaj nie działają. Być może teraz pytasz siebie, dobrze rozumiem, nie powinnam grać w gierki, wiem, że on się boi, ale co mam więc zrobić? Mam czekać wiecznie? Jak to wygląda w praktyce? Aby pokazać ci różnicę między sprawą straconą a uleczalnym blokiem emocjonalnym, chcę opowiedzieć ci prawdziwą historię. Historię Laury i Marcosa. Laura przyszła do mojego gabinetu kompletnie załamana. Byli w separacji od trzech miesięcy, nie dlatego, że miłość zniknęła, lecz dlatego, że komunikacja się rozpadła. Te nieskończone, bezsensowne kłótnie, które narastają, aż ktoś mówi „odchodzę”, a druga osoba z dumy odpowiada „to idź”. Przez trzy miesiące Marcos był cyfrowym duchem. Laura rozpaczliwie pokazywała mi swój telefon. Zobacz, powiedziała, wrzucam relację o dziesiątej, a o dziesiątej i pierwszej on już ją widział. Zawsze pierwszy. Ale gdy piszę do niego w jakiejś organizacyjnej sprawie, potrzebuje trzech dni, by odpowiedzieć. I robi to lodowato. Jeśli mnie nienawidzi, czemu mnie obserwuje? Zapytała. On mnie torturuje. Laura posłusznie słuchała rad swoich przyjaciółek. Ignoruj go. Udawaj, że jesteś szczęśliwa, wrzucaj zdjęcia z imprez. Więc Laura zamieniła swój profil na Instagramie w scenę udawanej błogości. Imprezy, uśmiechy, podróże. Wszystko fasada. W rzeczywistości płakała w toaletach tych klubów, tego, czego Laura nie wiedziała, a co wyszło na jaw dopiero dużo później, gdy Marcos w końcu był gotów pojawić się na wspólnej sesji, to to, co naprawdę działo się po drugiej stronie ekranu. Marcos nie torturował Laury. Marcos panikował. Wyznał mi, pani doktor, tak bardzo za nią tęskniłem, że aż bolało fizycznie. Ale za każdym razem, gdy wchodziłem na jej profil, żeby zobaczyć, czy jest choć mała szczelina, przez którą mógłbym do niej dotrzeć, widziałem te zdjęcia.
Ona promienna, szczęśliwa, otoczona ludźmi. Mój mózg interpretował to jako ona cię pokonała. Jest lepiej bez ciebie. Jeśli teraz napiszesz, że tęsknisz, wyśmieje cię. Dawno jest w innej lidze. Widzisz tragedię braku komunikacji? Oglądał jej relacje. Cichy, kompulsywny znak strażnika, bo to był jedyny sposób, by poczuć się blisko niej bez ryzyka odrzucenia. Ale fałszywe szczęście, które Laura pokazywała, sprawiło, że jego lęk przed odrzuceniem eksplodował i wycofał się do swojej jaskini. Laura, która widziała, że on ogląda jej relacje, ale milczy, brała go za bezdusznego psychopatę i wzmocniła swoją własną grę obojętności. Błędne koło wzajemnego niszczenia. Oboje czekali, aż drugie zrobi pierwszy krok, jednocześnie rozkładając na drodze emocjonalne miny, które uniemożliwiały jakiekolwiek zbliżenie. Punkt zwrotny nastąpił pewnego zwykłego wtorkowego wieczoru. Laura była wyczerpana. Podczas sesji powiedziała mi to dość. Dziś go blokuję. Nie mogę już patrzeć na jego imię w wyświetleniach relacji, jeśli nie ma go w moim życiu. Ta nadzieja mnie zabija. Była o jeden klik od usunięcia go na zawsze. Decyzji, która zmieniłaby życie ich obojga. Ale poprosiłam ją o ostatni eksperyment. Eksperyment kalkulowanej wrażliwości. Powiedziałam, Laura, zanim go zablokujesz, sprawdźmy, czy jego milczenie to obojętność czy strach. Opuśćmy most zwodzony choć odrobinę. Poprosiłam ją, żeby dodała relację. Ale nie z imprez ani fałszywego szczęścia. Prawdziwą. Melancholijny zachód słońca z piosenką, która miała dla nich znaczenie. Bez tekstu, tylko muzyka i obraz. Szczery sygnał dymny. Co się stało? Marcos zobaczył relację. Ale tym razem obraz nie krzyczał, ciao, jestem szczęśliwa bez ciebie, to, lecz szeptał. Pamiętam o nas. Muzyka aktywowała jego hipokamp, centrum pamięci emocjonalnej. Ten mały znak wrażliwości dezaktywował jego ciało migdałowate. Zagrożenie spadło i znów mógł czuć. Dziesięć minut później telefon Laury zawibrował. To nie było wyznanie miłości ani wielki gest, tylko reakcja, smutna emotikona. Ale ta emotikona była kluczem. Była niewypowiedzianą wiadomością Marcosa. To mnie boli. Laura zamiast udawać chłód, po prostu odpisała. Mnie też. I tama pękła. Tej nocy rozmawiali przez cztery godziny. Powiedzieli sobie wszystko, co duma przemilczała przez dziewięćdziesiąt dni. Płakali, tłumaczyli, rozumieli. Marcos przyznał, że ponad pięćdziesiąt razy napisał wiadomość tęsknię za tobą, ale nigdy jej nie wysłał, dopóki ona nie dała mu nieświadomie pozwolenia tą piosenką. Dziś znów są razem.
Ale dzielił ich jeden klik od utraty siebie na zawsze. I to jest moment, w którym musisz zrozumieć. Uzdrowienie nie przychodzi przez gry, lecz przez świadomość. Kiedy przestajesz interpretować jego działania przez pryzmat własnego lęku, a zaczynasz widzieć je z współczuciem, nie tracąc siebie, wszystko się zmienia. Uświadamiasz sobie, że nie musisz walczyć, by być kochaną, a prawdziwa bliskość jest możliwa tylko wtedy, gdy ktoś ma odwagę być wrażliwy. Czasem jeden szczery, cichy impuls wystarczy, by przebić mur, którego tysiąc słów nie zdołałoby zburzyć. Ale nawet jeśli ten człowiek nigdy nie wróci, pozostaje najważniejsze zrozumienie. Nauczyłaś się czuć, nie tracąc siebie w uczuciach. Nie stłumiłaś bólu, lecz go zrozumiałaś. I dzięki temu odzyskałaś swoją wewnętrzną siłę. Bo prawdziwe uzdrowienie nie polega na tym, że on znów zapuka do twoich drzwi, lecz na tym, że idziesz dalej bez niego, z otwartym sercem, ale z zagojonymi ranami. Cisza, która kiedyś cię niszczyła, staje się miejscem, w którym znów odnajdujesz siebie.